Heja, heja. Witam Was w nowym odcinku, którego dawno nie było. Dzisiaj jedziemy na zakupy. Oczywiście jeździeckie, ale najpierw trzeba ogarnąć konia, bo no, wiadomo, koń ważniejszy. Bierzemy sobie szczotkę i zaraz ją ubiorę po prostu. Oczywiście Wam pokażę. Gaja ma nową derkę, także uwaga, uwaga. No, wierci piętę, ale derka wygląda ładnie. Tyle ten ogon mnie trochę boli, ale nieważne. Idziemy już sobie na padok. Wypuszczam, w sensie, no daję tam Gaję po prostu tylko dlatego, żeby pobiegała, ponieważ co do jedzenia nie ma tutaj za dużo. I właśnie jedziemy, tyle że nie nagrałam tego, do Decathlonu i kupiłam sobie bacik do lonżowania, bacik do skoków, bo tamten mi się zepsuł, i bryczesy, które zobaczycie zaraz. Więc na tyle w tym odcinku i no, papa po prostu.